Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe. Dziś w odcineczku najbardziej szalony tryb w Roblox Rivals dwa versus dwa versus dwa. A ty co się, ziomeczku, patrzysz tak krzywo? Zostaw łapeczkę w górę w tym momencie i ze mną <laughs> będzie w odcineczku Rózia!
Zaraz cię ściągnę!
Nie ściągniesz mnie, bo jestem niezniszczalny, jestem z tobą w drużynie. O, piła mechaniczna, uciekam! Duża arena, dobra, ale biorę tak Assault Rifle'a, biorę Daggerki, biorę Rotshielda i biorę Mołotowa. I teraz musimy pilnować się, bo to jest najbardziej Rózia szalony tryb ever, więc trzymajmy się mniej więcej razem.
Ale na czym on polega, Maciek?
No więcej, więcej, więcej przeciwników tutaj jest, nie Rózia?
No co ty? Ty mnie tak tutaj robisz, że więcej przeciwników?
I musimy, tak, tak, jest więcej przeciwników, więcej wszystkiego, nie? I musimy na wszystko uważać.
Wow, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? A, bije mnie!
Wow, jeden podpaleniec jest, podpaleniec jest!
No, podpalił mnie. On mnie z kosy załatwił, Maciek.
Ty, oni mają kosę, ty też dobre. Ej, ten się leczy!
O, i leczenie. Co to ma być? Co to ma być? Bierz go!
Ale headshotciki wlazły.
Bierz go! Ma bazukę! R P G ma, R P G! O, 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 dobrze, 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 dobrze. Tak, Maciek! Wierzę w ciebie! Dobrze. O, o. Maciek, nie masz kolców, nie ma... Nie no, masz kolce, dobra. Uważaj, bo jesteś na hita, jesteś na... Tak!
Wow, udało nam się zwyciężyć, Rózia!
Tak!
Let's go, robimy to!
Brawo, Maciek, brawo. Jestem z ciebie naprawdę dumna.
Czemu ty jesteś shotguniara?
Bo ja lubię shotguna, wiesz?
Czemu ty jesteś shotguniara? Bo ja tego nie kumam teraz, nie?
Bo ja go... Bo ja go kocham. Rozumiesz? Ja kocham mojego shotgunika.
No. Ale wiesz, że teraz trzeba ten...
Wiem.
Góra lata, góra lata, góra lata!
Wow, bazuka, bazuka. On mnie chce wysadzić z bazuki.
Mam pierwszego.
A nie mogę go trafić! No nie!
Podpalił mnie, podpalił mnie.
Gdzie oni są? Mam go!
Dobrze, Rózia, dobrze, Rózia. I ten ma piłę mechaniczną, musimy go ściągnąć. Nice, Rózia.
Daliśmy radę, daliśmy radę!
Let's go. Widzisz, musimy...
Ja nie wiem.
Co?
Ja też biorę, ja też biorę R P G.
No, do, no, no dobra, no nie jest to zbyt mądre, ale mogę ci pozwolić w tym momencie.
Dziękuję.
Bo mi się wydaje, że naprawdę to nie jest potrzebne, nie?
A, dzięki. Jak nie? To jest bardzo potrzebne.
Tutaj na blisko już był, na blisko był.
A ja nie wiem, gdzie on strzela do mnie! O, o, o.
Mam pierwszą, mam pierwszą.
E, ja nie żyję.
O, oni chyba razem są, oni chyba razem są!
<laughs> Wow! Wow!
Oni byli chyba razem, nie? No, oni razem nas zaatakowali.
Tak.
Dobra taktyka.
No, oni się... Ale patrz, zobaczmy. Teraz która drużyna zdobędzie jeden punkt.
Amir coś tak, widzę, że tutaj bardzo dobrze nie traci.
Mm.
I mamy tutaj gościa, który Rocket Launcha używa i trafił!
O!
Ge Geato.
Ej, ale zobacz, zobacz Maciek, jakby tak każda drużyna zdobyła po cztery punkty, to zobacz, jaka ta rozgrywka będzie mega długa.
Ale to jest mega szalona rozgrywka, trzeba o tym pamiętać, więc...
To jest najbardziej szalony tryb, tak jak mówiłeś.
No to mówię ci, nie? O, o, oni nas chcą wykończyć tutaj, Rózia.
Chyba ciebie, ja się nie dam wykończyć. Bunny hop, bunny hop, bunny hop, bunny hop.
Bez sensu. Trzeba podskakiwać i uciekać, wiesz? Trzeba podskakiwać i uciekać.
Wiem, wiem, tak robię. On mnie z piły załatwił, no!
Mam pierwszą osobę, mam pierwszą osobę.
Przepraszam, Maciek nie żyje. Nie żyje, Maciek, wybacz mi. Musisz mi to wybaczyć.
Dobra, dobra, spoko, spoko, próbuję tutaj jakoś ich porobić.
<laughs> O, dobra, zostałeś sam na dwóch członków jednej drużyny.
Dobra, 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 muszę to jakoś zrobić.
No, musisz. A, i ona gra chyba bazuką. O nie, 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 nie! O nie, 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 o nie, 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 nie!
O nie, podpalił mnie, podpalił mnie, podpalił mnie, podpalił mnie.
A byłeś tak blisko wygranej.
I Rózia, nie graj, proszę cię, tymi R P G, bo nie umiesz tego strzelać, bo za, w ogóle damage'u.
Ale ja nie grałam z R P G.
No dobra, bo ta drużyna w ogóle damage'u nie dostaje w ogóle. Musimy na nich uważać mocno, bo oni naprawdę nie dostają damage'u.
Wiem, zauważyłam. Będę po prostu się trzymać ciebie.
No i ja już ginę. No ekstra.
Biorę, biorę ją z tyłu. No co tu się dzieje? A!
Dobrze, Rózia, dobrze, Rózia. I tutaj jeszcze jest jeden na mnie, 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 na mnie.
To ty żyjesz?
Tak, jeszcze tak, jeszcze tak, jeszcze przez chwilę tak. Yeah, goni mnie blondyna!
Myślałam, że...
Dobrze.
Ob- <laughs> obroniłam cię. <laughs> Obroniłam mojego boysa! Uhu! Ej, dlaczego nie mogę używać kolców?
Musimy go pokonać, Rózia. Dobrze, nice! Ale żeś to zrobiła teraz genialnie, powiem, fenomenalnie nawet.
Jej! A, dziękuję.
No.
A, dziękuję. A wiesz, że nie mogłam używać kolców, a miałam wszystkie?
Nie wiem, nie wiem, nie wiedziałem. Dobra, na lewo są, na lewo są.
Na lewo?
Tak. To blondyna jest, shotguniara.
Dobra. Widzisz? Coś w tym jest, że dziewczyny to shotguniary. No nie mogę! Dobra, mamy ją.
Czekaj, nie, musimy znaleźć innego gościa. Ma, mamy go, mamy go.
A!
I jest ten gościu, jest gościu, który używa ten yy, R P G.
Ja... A, okej, okej.
Dobra, tarczownik, tarczownik, olej tarczownika, olej tarczownika, szukamy tamtego gościa.
Biorę go z... A ja mu w plecy strzelę.
Do, dobrze!
<laughs> Nie strzeliłam, ale...
I u góry, u góry gdzieś jechał, u góry.
Trafiłam go, ale za mało.
Dobrze! O, co on używa, co on u góry jest cały czas? Nie, za tobą.
Nie, na dół zeskoczył. No, dobra.
Dobrze, mamy go! Ej, elegancko, Rózia, let's go!
Jej! Dzięki.
Mamy pierwszy mecz, musimy... I po lewo, na lewo mamy.
Ale zauważyłeś, że, zauważyłeś, że teraz każda drużyna ma chłopaka i dziewczynę?
Tak, widzę, widzę, na lewo mają ten skład, jakby co.
Dobra, dobra.
Dobra, zaraz tamta dwójka odpadnie, musimy znaleźć innych.
Aj, nie trafiłam.
A! R P G mnie strzeliła!
Wow, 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 wow.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, mam jednego.
Rózia najsik tam.
Ale no nie, no!
Mamy trzeciego, dobra, dobra.
No. Nie dam rady, to jest jeden na jeden.
Wow, mamy to, Rózia, let's go!
O, <laughs> dobrze!
Udało nam się. Woo!
To było naprawdę mega szalone.
No ej, ale ten tryb jest też mega bardzo szalony, więc lecimy dalej z nim.
piętnaście! piętnaście osób załatwiłeś.
No i dwa razy odpadłem. Dobra, lecimy dalej. Big Crossroad, no dobra, wielkie skrzyżowanko, ale to jest ta wielka mapa, tak?
O.
Czyli snajpery tutaj chyba będą najbardziej przydatne, czy jak myślisz, czy nie?
Ja nie mam snajpery, ale tak.
Weź co, ja wezmę snajperę w razie co, bo nie jestem pewny i horna, będziemy hornować.
<laughs> Ja tutaj, ja tutaj będę robić moją taktykę.
Będziemy hornować wróg.
Czy...
Dobra, lecimy.
Chyba ty! Chyba ty! A ciekawe, gdzie teraz są respy ludzi, mi się... Maciek, tam są.
O nie.
Widziałam ich.
Ej, dobra, ja nie trafiam, a oni na cwaniaka robią wszyscy, teraz widzę.
Ja ich trafię.
Nie, na cwaniaka robią, na cwaniaka robią, Rózia, powiem ci.
Nie wiem jeszcze jak. Ja go złapię. Ha, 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 mówiłam, że...
Dostał w headshotcika.
A ja mówiłam ci, że... Go... To co to? To był mój kill!
No nie mogłem go trafić, poważnie? Czy, czy ja jestem taki, że nie trafiam tak, takich strzałów?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Poważnie?
O, Maciek, tam, tam gdzie ogień on jest. Wiesz? Ej, zobacz, oni mają dwa identyczne skiny.
Widzę, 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 ale fajnie razem się trzymają.
No, i powiem ci, mnie tam załatwili ogniem. No, ale to ty dasz radę, ty dasz radę.
Nie dam rady, snajperka, ja nie jestem snajperinio.
Bierz go! Ale cię otoczyli. O! Nie!
Wow, co siadło?
Co to było? Mówiłeś przed chwilą, że nie jesteś snajperinio.
Nie no, szczerze.
Gdzie tu jest? Gdzie tu jest? Gdzie jest przeciwnik? Za tobą! A nie, przed tobą. <laughs> Za tobą, on był przed tobą, nie no. Nie słuchaj moich informacji, zdecydowanie nie... O nie! Na czas, na czas! Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go! Tak! O, a ju...
O, pięć sekund i daliśmy radę. Ale dobra, ja te snajperki może zmieniam.
A wiesz, a wiesz, że już, a wiesz, że już by było e, ten... Ja wolę mojego shotguna na blisko, bo ja wolę do nich podejść i ich tak z bliska. O, o. Maciek, ja nie umiem tak szybko biegać.
Za, ja zaryłem, zaryłem róg, spokojnie, spokojnie. Ja to zrobiłem.
No wiem, że zary... wiem, że zaryłeś w róg. O!
Jedni tam u góry i drudzy na standardowo na zamku, nie? Więc trzeba uważać, naprawdę.
To który, których wolisz? A jedni już nie żyją. Którzy nie żyją ci na zamku?
Ty, bo on ma te, telefoniarze, telefoniarze. O, telefoniar dostał. To chyba telefon, nie?
Gdzie jest? Yy, tak. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
To ty tupiesz u góry?
Tak.
Szczerze? Nie wiem, gdzie jest przeciwnik. O, gdzieś słyszę tam, gdzieś tam, gdzieś tam.
Ja też nie. Biegnę, biegnę, biegnę.
Coś słyszę, słyszę, słyszę.
Tu jest! A nie, to ty.
Jeju, ale żeś mnie wystraszyła, jak mi strzeliłaś do tyłu.
Tam jest! Ze snajperką.
Tam był, ale dobra, on tak stanął, że go normalnie miałem na widoku, tylko nie musiałem nic robić.
O! No. Ale mówiłam ci, że on tam jest przecież.
No ja wiem, teraz będzie jeden tam, Rózia, nie? Tam na lewo.
To, to się zdecyduj, czy na lewo, czy na prawo.
Na lewo i na prawo mamy jednych, wiesz o co chodzi, bo to są...
To ja idę, ja idę tam na lewo, gdzie zaznaczyłeś.
Ta u góry.
Ja tam idę. No nie mogę wskoczyć! No co jest? Co się dzieje?
Nie mogę trafić.
O! <laughs> A ja wskoczyć, więc mam chyba gorzej.
Wow! Dwóch na mnie, dwóch na mnie, mayday, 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 mayday.
Lecę! Lecę z odsieczą! Lecę z odsieczą! Tylko gdzie? <laughs> A tu. O! Strzelają do mnie!
Wiem, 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 ja muszę się ule...
A! No i ze snajpery mnie ściągnął. No nie no. No teraz masz troszkę przekichaną sytuację, ci powiem.
No bardzo mocno, bardzo mocno.
I w ogóle jesteś teraz sam na dwóch.
O, snajper!
Sam na dwóch jesteś.
Snajper. Dobra, ja muszę to bardzo delikatnie zrobić i bardzo przemyślane teraz ruchy, bo...
Ale ty jesteś na hita. O ja, o ja, o ja, ja, ja. Dobrze!
Mamy pierwszego. Mamy pierwszego, mamy pierwszego i jest shotgunista.
Nie daj się, nie daj się. Myślisz? Dawaj, dawaj, dawaj. Aj, aj, za szybko strzeliłeś, za szybko strzeliłeś.
Ja!
O! <laughs> Maciek! Jesteś na hita! A! A! Nie, co tu się dzieje? O ja, o ja. Weź go starczy, weź go starczy.
Oj nie, jak?
O!
Jak? Ej, powiedzcie, wytłumaczcie mi jak. Fizycznie możliwe i matematycznie to. Dobra, biorę Assault Rifle'a, biorę Daggerki, biorę Rothschilda, biorę Horna i teraz dziduję do nich.
Nie, ale on miał całe życie.
<laughs> Dziduję, dzido, dzido, dzido.
<laughs> To ja bieg... To ja idę. Biorę go od tej strony. No, no co jest? No nie, no nie, to! Maciek! On ma, jest mało życia ma. Bierz go. Nie trafi z takiej odległości dadżerką.
No próbowałem, próbowałem, przepraszam, że w ogóle próbowałem.
<laughs> No nie pykło ci to troszeczkę. Mm, bierz. O! O!
Ło, dobrze.
Ale dru drużyna środkowa w ogóle ma taktykę taką, że oni przeczekują, aż się my, my wybijemy i potem sobie dobijają innych.
Oni czekają. Tak. Tak, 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 tak.
A, nie z Maćkiem takie numery! A może?
Nie, nie, nie.
O!
<laughs> Ale dobra.
Ej, znowu zostałeś z tamtym gościem. Jeden na jednego sytuacja. Możesz sobie wyrównać rachunki z nim.
Gdzie on jest?
Nie, u góry! Widziałam go u góry!
Tak? Był tam u góry?
Tak, tak, był tam u góry, no. I ma snajperkę, i ma snajperkę.
Dobrze, dobra. Snajperka nic mi nie zrobi, jak do niego podbija, nie? A jest, jest.
Na pewno?
O, był.
Gdzie on jest? Nie widzę. Nie słyszę, nie widzę.
O!
O, nie, masz shotguna.
Tak? Ej, no serio, on cię nie widzi.
O!
<laughs> Nie, no nie wierzę, serio.
<laughs> Na głośnika grał chyba, coś mi się tak wydaje, co nie?
On miał takie umiejętności jak ja, więc spoko.
Oni są na prawo i tamci na lewo, nie? Nie wiem, którzy, którzy są ci tych dwóch takich, co wyglądają razem tak samo, nie? Bo trzeba ściągnąć tych, co wyglądają tak samo, bo oni są dobrzy.
Yy, no, masz rację. Ja idę na zamek.
Mam, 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 na szczęście ich znalazłem, u, u mnie są.
Ja, ja walczę z tym drugim.
Dobra, musimy to razem zrobić umiejętnie po prostu teraz.
No nie! A, ma snajperkę!
Dobra, mam jednego, mam jednego.
Ja też jednego ściągnęłam, ale drugi nie ściągnął, bo ma snajperkę.
A ja szukam ogólnie tych, nie? Yy, snajpierarzy.
Jeden jest...
O, dobra.
No jeden jest na zamku snajper. Ten, co mnie ściągnął. O! O! Zost- jeden, jeden na jednego zostałeś.
Okej, muszę uważać.
Znowu z tym gościem, no ja!
Tak, horna, horna zrobię i...
Eee, gdzie on jest? On, uważaj, on ma snajperkę. I...
Dobra, dobra, ja go, ja go porobię.
Tak, nie, bo on ma snajperkę i on... O! Wow!
Ty, bo on mi chciał z tego, z shotguna chyba walnął tego dubeltówki, nie? Że tak mi zadał taki damage.
No! Co to było? Nie spodziewałam się tego.
Dobra, ja raszuję do tych na prawo, a tam będą też, nie? Także uważaj.
Postaram się kogoś załatwić. <laughs> Lecę na...
Ty, środkiem przebiegł mi.
Ja lecę na lewo.
Cwaniaczek.
Ej, on ci lepsi są na, na tym, tym zielonym.
Lepsi to znaczy ci...
No ci to tak samo wyglądają.
A dobra, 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 to ja tego zleję i lecę do ciebie, lecę do tego, do tego, żeby oni...
A nie, już są tam! Uciekli!
Dobra, mam jednego, mam jednego.
A, snajperka u mnie!
Ta, widzę, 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 tego zleję, co jest u mnie na dole. Biegnę do tego, co u ciebie.
On się, on do, on do mnie celował, ale ja...
Ta, bo ten u góry jest.
Wow, gdzie on jest?
Nad tobą, nad tobą, Rózia.
Jeszcze wyżej!
Tak, Rózia, tak, Rózia, tak, Rózia.
No nie mogę tu skoczyć! No nie mogę tu skoczyć!
Mam go, dobra, spoko, ja go mam, go przejęli, przejąłem go. <laughs> O!
O, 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 wygraliśmy!
Ej, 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 mega szybko jakoś to poleciało, coś mi się wydaje, co?
O! Jest! Zabiłam jednego! Tak.
A ja, ta, a jak, jak ja sobie poradziłem?
<laughs>
Zobaczmy tutaj. piętnaście i jedna śmierć, ty, w tamtym meczu miałem dwie tylko, nie? Dobra, dobra, to jest, słuchajcie widzowie, co myślicie o tym trybie?
Tak, ale też piętnaście zabitych miałeś.
dwa versus dwa versus dwa to jest mega ciężki tryb, gdzie jest taki mega szalony, gdzie dużo się dzieje i można teoretycznie ustawkę zrobić na jedną drużynę, tak jak tamci mieli przeciwnicy szansę na to.
Mega.
Ale dobra, to już nic, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnych mega super odcineczkach. Pa, pa!
Pa!